Cześć wszystkim! Jesteście na kanale SkyBud Home. Dzisiaj pokażemy Wam bardzo ciekawy projekt. To jest dom w stylu starodawnym. Niektóre techniki wykonania były stosowane sto do stu dwudziestu lat temu. Nasza firma zajmuje się budową dachu, co jest jedną z najciekawszych rzeczy w tym projekcie. Ogólnie mieliśmy szczęście, że trafiliśmy na tak dobrego inwestora, który nie oszczędza kasę na materiały, żeby odtworzyć efekt starości. To dziś prawdziwa rzadkość. Więcej opowie Wolodymyr Leszczenko, właściciel firmy dekarskiej SkyBud Home.
Co my tutaj mamy? Znaczy mamy taki domek, będziemy robić, to jest taki budynek, można powiedzieć, że zabytkowy. Inwestor chce po prostu wszystko odtworzyć do pierwotnego stanu. Jak to, jak to wygląda? Proszę tutaj zobaczyć. No nic, nic składnego, ale mamy taki dwuspadowy dach, na środku mamy taką lukarnę i na tym by było to wszystko, ale nie. W środku będziemy mieli takie platwy, które te platki będą widoczne. Wszyscy platwy będą widoczne, czyli strugane, oni szczotkowane, postarzane i te wszystkie elementy muszą być zrobione tak, jak to było zrobiono, nie wiem, sto dwadzieścia lat temu. Te mieczy, te skosy, kleszcze, te wszystkie elementy będą zrobione w takim stylu, jak to było zrobiono kiedyś. Także idziemy oglądać. To właśnie jest to. To jest właśnie to. Teraz widzimy, jak to się, wszystko się robi. E, można powiedzieć, że to jest łatwo, ale nie jest łatwo. To wszystko nabijane, wsadzane. Później jeszcze robimy tam taką dziurę, wywiercamy i wbijamy taki kołek, który to wszystko będzie trzymał. I to właśnie technologia po niemiecka. Proszę tutaj zobaczyć z bliska.
Еще? Еще? О, тогда надо на вот эту сторону больше бить. Тут у меня все.
No dobra, tak jak tutaj to, tak jak tutaj to jest, ten słup będzie widoczny.
У меня прилегает тут.
I mamy dwa takich mieczy, które będą widoczne. Później na to przychodzi jeszcze jeden słup, który będę podpierał tą platwę, górną belkę, tą z góry. No i w sumie będziemy mieli takie dwie, dwie widoczne belki. Jedna tutaj, druga tam dalej. Tam widać ją. W dwóch słowach, jak to wyglądało kiedyś. Proszę zobaczyć to małe okienko. Nie wiem, dlaczego to okienko było, ale to było, nie wiem, może ktoś gnój przez to okienko wy, tam wrzucał czy wyrzucał, bo, dlatego że to była taka wielka, jedna duża stodoła. I było te dwa, dwie, dwie takich belki i dwa słupy. To ma tak zostać, tak jest. To jest właśnie jedna, tu, tu jest druga. I dwa słupy te zostają i oni będą znajdować się w środku tego budynku. Idziemy na górę.
To jest, to jest mój ojciec. Wszystkiego zawodów, które ja znam, on mnie się nauczył. Ma na imię Jurij. Także...
Będzie się pojawiał w naszych filmach często też.
O, tak jest.
Bardzo doświadczony dekarz. Ile doświadczenia, ile lat robisz? czterdzieści?
trzydzieści.
trzydzieści lat robi dachy. Te skomplikowane te konstrukcje, te po prostu, no talent. Złote ręce ma, pokaż. Pokaż. <laughs>
Złot, złote, ale rękawice dlaczegoś <laughs> różne.
Właśnie
<laughs>
nosi rękawice, żeby złoto nie podrapać.
Jeszcze. Tak jest, tak jest. Jeszcze nie zarobił na nowe rękawice, żeby było w parze. Idziemy w tą drugą, drugie pomieszczenie i ja tam coś pokażę ciekawego. Bo tutaj ogólnie, tak jak już powiedziałem, że te platwie, oni będą widoczne i to tak zostaje. Czyli tutaj przyjdzie oczywiście ocieplenie, regips, ale tabelka nie będę, będzie otwarta. Proszę tutaj zobaczyć, no. Proszę zwrócić uwagę na ten element. To jest taki element, który niby nie musi być w dachach, nie każdy kto chce, nie każdy chce wydawać na to pieniądze, ale jak widzicie, te, ta inwestycja są, jest, można powiedzieć, w lesie. Eee, no, ładne, piękne, tak jest.
Tu z boku jest lasek taki, tak?
Pszaty, ptaki latają, a kuny przybiegają. I właśnie to robimy dlatego, żeby maksymalnie zabezpieczyć nasz dach od wejścia kun.
Z- zabezpieczyć się, tak? Kun.
Dużo takich dodatkowych rzeczy będziemy robić w tym dachu, żeby właśnie już od początku myśleć o tym, żeby tutaj nikt nie wszedł bez naszego pozwolenia. A jak wchodzi, no to niech płaci, płaci pieniądze za wynajem.
<laughs> Albo za gaz.
Eee, no tak jest. To jest właśnie kleszcze.
To są kleszcze, tak? To, to jest kleszcz.
Tak, tak jest. Teraz to tak narzucane prowizorystyczne, nie wiemy do końca.
Improwizacja na razie, tak?
Tak jest, jak to ma być. Inwestor chce to postawić z góry. W projekcie mamy tak narysowane, że to, żeby to zrobić takie wcięcie ciesielskie po niemieckie.
Ciesielskie, tak? Wcięcie, no.
Tak jest. I z dwóch stron to zamontować. Także to jest jeszcze nie wiadomo jak, w jaki sposób to będziemy robić, ale później wszystko wam to pokażemy. O, ogólnie będziemy mieli tutaj całe również odeskowanie z góry, dlatego żeby, właśnie się powtórzę, żeby żadna kuna tutaj nie wejszła. Jeżeli tego odeskowania nie będzie, no to oni oczywiście wygryzą w membranie tam dziury, zrobią z nią sito i będą sobie tam halasować, tak jest.
Wełnę mineralną też.
Dlatego dajemy, inwestor się zgodził, powiedział, że bardzo dobry pomysł na to, żeby zrobić całe deskowanie z góry, także robimy, robimy to i na pewno będziemy wiedzieli, że to jest dobre rozwiązanie.
Mhm. Czy ten projekt, który teraz robisz i robi twoja doświadczona ekipa, czy to taki pierwszy projekt w twoim życiu, czy już kiedyś robiłeś podobne takie skomplikowane rzeczy?
Nie, nie, oczywiście.
Robimy taki, na przykład rocznie robimy, taka nasza statystyka, około pięćdziesięciu różnych rodzajów dachów. Od, od stu metrów kwadratowych czy dziewięćdziesiąt do kilka tysięcy metrów kwadratowych.
Mhm.
Dlatego robimy to pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Wiadomo, jeżeli dachy będą no, takie niewielkie, sto dwieście metrów kwadratowych, to ta ilość dachów wzrośnie do, do stu, stu dwudziestu, do, do stu, stu dwudziestu dachów plus minus rocznie, ale mamy sporo, sporo.
Mhm. Dwudziestu. Mhm. To dużo, to sporo. To ma, jesteście doświadczoną ekipą, tak?
Tak jest. Ponad
Robicie obróbkę blacharską też, wszystko, wszystkie takie.
wszystko robimy. Wszystko robimy od A do Z.
Fajnie.
Mamy swoje warsztaty, magazyny, czyli obróbki blacharskie same wyginamy, doginamy, pod, dostosowujemy się pod klienta. Nie musicie czekać na to, nie wiem, tygodniami. Po prostu zlecacie to dla nas i my robimy kompleksowe wykonanie całego dachu wraz z obróbkami blacharskimi, ze wszystkimi akcesoriami.
Mhm.
Jeżeli nie chcecie się martwić odnośnie nawet materiału, chcecie to mieć z głowy, również to zlecacie dla nas i my to robimy wszystko kompleksowo, nawet razem z materiałem.
Mhm. A temat, na temat gwarancji chciałem się zapytać, bo ogólnie macie pięcioletnią gwarancję, tak? Na różne takie obiekty, różne takie dachy. To jest na przykład skomplikowany dach i nietypowy.
Nie, tak jest.
To też dajecie pięcioletnią gwarancję na reklamację, na zgłoszenie takich rzeczy?
Mhm. Tak jest. Tak jest. To jest standardowa nasza e, pięcioletnia gwarancja, czyli gwarantujemy każdemu, każdemu klientowi taką, takie zabezpieczenie od naszej firmy. Jeżeli coś nawet kiedyś się zdarzy w ciągu pięciu lat, dzwonicie do nas, przyjeżdżamy, naprawiamy, poprawiamy i to wszystko jest w cenie waszego dachu.
Mhm. Mhm.
Tak jest.
Dobra, to idziemy jeszcze, zobaczymy coś, opowiesz. Już tu widzę, z boku jest, widzę górę dachu, który już jest zrobiony, trochę opowiesz o nim.
Mhm.
Смотри, уже сантиметр.
Umiem...
Ale potężny, potężna praca, widać, że kierownik nie tylko chodzi i rządzi tutaj na budowie, że zrób to, zrób to, a wziął i pokazał i pomógł
No. No właśnie tym się różnimy się, że jestem nie tylko właścicielem firmy, znam jak to wygląda w teorii, a umiem to zrobić i na praktyce, dlatego że mój ojciec jest dekarz od wieku i wszystkiego mi nauczył.
na praktyce.
Ja zajmuję się dachami ponad trzynaście lat, tak jak już mówiłem. Mój ojciec zajmuje się dachami ponad trzydzieści pięć lat i wszystkiego, co on umie, nauczył mnie. Kiedy przyjeżdżam na budowę, to ja uczę wszystkich pracowników, wszystkich fachowców i pokazuję, jak musi być, jak musi wyglądać. I nikt nie może do mnie zarzucić coś, dlatego że ja znam nie tylko teorię, a znam, jak to praktycznie zrobić i ja to wszystko pokazuję. I to jest właśnie tym się różnimy się od wielu innych firm. Po prostu Wielu firm, właściciele po prostu <laughs> nie umieją.
Formalnie.
Oni znają, jak to wykonać, ale nie umieją to zrobić.
Aha, teorię znają, ale na prakty- praktycznie nie wiedzą, tak?
Tak jest, tak jest, tak jest.
Tu widzimy z tyłu taki dach. To też robiliście?
No tak jest.
Wasza ekipa, tak?
Tak jest. To jest taki bardzo prosty dach, nic skomplikowanego, dlatego że tutaj nie ma żadnych występów.
Czym się różni ten dach od na przykład innych? Dlaczego ten jest nietypowy właśnie?
Ten jest nietypowy tym, że każdym krokiem widzimy od spodu.
Mhm.
Czyli oni wszyscy, wszystkie te krokwie jest strugane, malowane.
Mhm.
Ponadto murłaty, jętki również widoczne. Z góry tych kroków widzimy podbitkę, nadbitkę, która jest również pomalowana i przybita z góry.
Mhm.
Tym się różni tym właśnie ten dach.
Widziałem, że tutaj jest chyba taka ochrona od zwierząt właśnie, bo tu jest taki lasek blisko, tuż za płotem.
Mhm. Tak jest.
Widzę, że lasek i tu widzę jakaś siatka tu tak nietypowa, bo rzadko tak, tak widzę.
No ta siatka właśnie mało, mało firm dekarskich zwracają na to uwagę, ale to jest bardzo ważliwy element w konstrukcji dachu, dlatego że ta siatka, to jest wróblówka, tak się nazywa, nie tylko chroni wasz dach od różnych e, no, rodzajów zwierzak, tam ptachów, komach, e, kun i tak dalej. Ona jeszcze wykonuje bardzo ważliwą funkcję wentylacji, czyli jeżeli wasz dach zakondensował, bardzo to się wydarza w zimie, kiedy mamy takie różne poziomy, tem, różne temper- zmiany temperatury, tak jest.
Zmiany, zmiany temperatury.
I wtedy dach kondensuje, zbiera się wilgoć na membranie. I żeby ta wilgoć normalnie gdzieś wychodziła, musi być, schodziła, tak, musi być e, wentylacja.
Mhm, mhm. Schodziła, tak, tak.
Czyli dlatego mamy tą kratę i tutaj wlatuje powietrze i, i wylatuje, wentyluje przez kalenicę, tak jest.
No, no. Wentyluje się, tak? Czyli dach... Okej, okej.
I robi się taki przewiew i wtedy wasz dach, można powiedzieć, tak wentylowany w sposób przyrodni.
Oddycha, czyli faktycznie on oddycha.
Tak jest, oddycha. No to, to, co, to, co mówiłem, to, co jest niezwykłego w tym dachu, że wszystkie, całą konstrukcję i tą nadbitkę, no to widzimy.
Okej, i po...
Nieźle to wygląda, mi to bardzo podoba. Sobie również tak robię. No jeżeli ktoś chce sobie tak coś zrobić, no to
Czyli może, możecie też wykonać takie zamówienie, jeśli ktoś, ktoś będzie chciał sobie takie rzeczy.
oczywiście, oczywiście. Obojętnie, czy sami to pomalujecie, czy, czy zlecicie to nam, dostosujemy się do Was.
Będą filmy o tym, jak to będzie się wszystko rozwijać na tym projekcie, jak będziemy kończyć ten dach i pokażemy cały proces na channelu. Także obserwujcie nas. Pamiętajcie, że SkyBud Home to firma, która troszczy się o wasz dach.